W dzisiejszym filmiku chciałbym zaprezentować zegarek francuskiej firmy Yema. Yema to francuska manufaktura, która powstała w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku. Najbardziej znana jest ze swoich zegarków dla nurków, a szczególnie z zegarka, który nazywa się Superman. Również produkuje i produkowała chronografy, które były używane przez kierowców sportowych. Mario Andretti używał tego typu chronograf, kiedy wygrał wyścig w Indianapolis w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku. Yemę również używają francuscy piloci i francuscy kosmonauci. Ja chciałbym dzisiaj zaprezentować zegarek dla nurków i jest to Yema Superman, a dokładnie Yema Superman Heritage, bo tak ten zegarek teraz się nazywa. Yema Superman, początek tego zegarka to jest początek lat sześćdziesiątych, dokładnie rok tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty trzeci, kiedy ten zegarek się narodził. Superman Heritage, czyli obecna wersja, jest zegarkiem bardzo podobnym do oryginału. Jest troszkę większa, ale tarcza i wskazówki i ten system zabezpieczający bezel pozostały te same. Koperta wykonana jest ze stali szlachetnej, jest ona cała polerowana, nie ma tutaj nic szczotkowanego. Wielkość tego zegarka to czterdzieści jeden milimetrów w poprzek bezla. Jest również nieco mniejsza wersja, która ma trzydzieści dziewięć milimetrów. Od ucha do ucha ten zegarek ma czterdzieści dziewięć i pół milimetra przy trzynastu milimetrach wysokości i używamy do niego pasków o wielkości dwudziestu milimetrów. Czarna tarcza w tym zegarku ma wielkość trzydzieści milimetrów. Koronka z logo firmy Yema ma wielkość sześć i pół milimetra, jest ona zakręcana i ta koronka pełni również rolę dociskacza tego zabezpieczenia bezla. Kiedy jest ona zakręcona, dociska nam tutaj to urządzonko bezel i wtedy nie można nim poruszać. Po jej odkręceniu bezel można poruszać. Jest on sto dwadzieścia, ma sto dwadzieścia klików.
I po dokręceniu koronki bezel jest nieruchomy. Szkiełko w tym zegarku jest szafirowe. Jest to wypukłe szkiełko, nie jest ono płaskie. Mechanizm z naciągiem automatycznym. Jest to mechanizm Sellita S W dwieście. Zegarek ten kupiłem na pasku gumowym, pasku Tropic. Jednak można go kupić również na bransoletce. Bardzo fajny zegarek. Bardzo bliski swojego oryginału. Jeżeli ktoś lubi tego typu vintage'owe zegarki, na pewno spodoba mu się ten zegarek. Może pokażę go teraz na swoim nadgarstku. Mój nadgarstek jest wielkości dziewiętnaście i pół centymetra. Tak prezentuje się na nadgarstku. Myślę, że jest to bardzo fajny zegarek. I wszystkim tym, którzy lubią zegarki dla nurków, szczególnie tego typu zegarki o takim zabarwieniu vintage'owym, bardzo go polecam.